Ok, także lecimy z analizą Bitcoina, Ethereum. Zobaczymy sobie, jak wygląda dramatyczna wręcz sytuacja na altcoinach. Ale z drugiej strony, czy to jest tak naprawdę dramatyczna sytuacja, czy mega, mega zajebista promocja na kupno altcoinów, ponieważ zobaczyliśmy spadki rzędu 70 czy nawet 80% z tego, co patrzyłem dzisiaj, jeżeli chodzi o altcoiny, które ja posiadam na swoim portfelu. Także wydaje mi się jednak, że jest to mega, mega promocja, jeżeli chodzi o najbliższe tygodnie, może bardziej najbliższe miesiące. Tak bym na to patrzył. Natomiast za chwilkę Wam pokażę, co dalej mówi schemat Wyckoffa, ponieważ to, o czym Wam zapowiadałem 19 kwietnia, był ten materiał, w którym mówiłem Wam o tym, że widzimy tutaj schemat dystrybucji według Richarda Wyckoffa, skąd zobaczyliśmy właśnie te spadki, o których również informowałem z dużym, dużym wyprzedzeniem. Moi partnerzy edukacyjni z forum mradvice dostali kilka dni wcześniej przed tymi spadkami informację ode mnie, co ja będę robił właśnie w tych okolicach, skąd przewiduję właśnie te spadki. Także kto z tego skorzystał, no to miał za co odkupić właśnie altcoiny, dokupić, odkupić czy kupić nowe projekty właśnie po tych spadkach. I mamy właśnie tą falę spadkową. Śmieszna sytuacja, pewnie kojarzycie z ostatniego materiału. Mówiłem Wam o tym, że dwa razy musiałem nagrywać ten film, przez to nie zdążyłem go Wam wrzucić na czas. A w tym filmie, w tej poprzedniej analizie mówiłem Wam, że spodziewam się spadków ceny do 30 tysięcy, gdzie mieliśmy ostatnią manipulację przed tymi wzrostami i nowym ATH, co właśnie miało miejsce. To jest właśnie element mojej strategii, której ja używam głównie do tradingu, natomiast łączę ją ze strategią z naszego forum edukacyjnego mradvice. O tym porozmawiamy sobie troszeczkę później. A, poczekajcie, zanim przejdziemy do analizy Bitcoina, to mamy jakiegoś leszcza bagiennego, który się pode mnie podszywa. Robi mi zasięgi fajnie, tutaj komentując, ale uważajcie na takich typków spod ciemnej gwiazdy. Podszywa się pod moje imię, nazwisko. Tutaj właśnie widzicie tego gościa. W tym momencie ma nick Pinet by Łukasz Pacholski Investments, przez Pacholski uzamknięte. Także nigdy nie informuję Was o inwestycjach bezpośrednich, nie wpiszę Wam w komentarzach o tym, żebyście inwestowali, ponieważ doskonale zdajecie sobie z tego sprawę, że to, co słyszycie w moich materiałach, to nie są porady inwestycyjne, o czym zresztą mówię Wam również w każdym moim filmie, o czym macie również adnotację przypiętą również w każdym filmie. To są tylko i wyłącznie moje przemyślenia. Ja nie daję sygnałów na kupno kryptowalut, ja dzielę się swoimi pomysłami, przemyśleniami, ale to nigdy nie są porady inwestycyjne, a na pewno nie będę robił czegoś takiego, jak ten żenujący gościu, który się pode mnie po prostu podszywa i próbuje gdzieś tam Was oszukać. Więc podajcie to dalej i uważajcie na tego typu ludzi. To jest poziom żenua. Także uważajcie na tego typa i jak widzicie taki komentarz kogoś, kto się pode mnie podszywa, to proszę od razu go po prostu zgłoście do supportu YouTube'a. Właśnie takiego typka poinformujcie, że podszywa się pod mój kanał. Dziękuję Wam serdecznie. No niestety, albo stety, właśnie dorobiłem się takiego fejmu, że jakieś leszcze bagienne będą się pode mnie podszywać. Także dziękuję, bo to dzięki Wam, dzięki Waszemu wsparciu dla mojego kanału. Właśnie taki jakiś marny gościu próbuje tutaj pisać jakieś żenujące wiadomości o tym, żebyście pisali do niego na WhatsAppie i będziecie dostawali jakieś pomysły, sygnały na trade, czy bezpośrednio jakieś pomysły na inwestycje. Ja tego nie robię i pamiętajcie to, ostrzegam Was przed tego typu właśnie leszczykami, a nie przedłużając, już przejdźmy sobie dalej i dziękuję za Wasze wszystkie komentarze pod ostatnim filmem. Mega oglądalność, super. Niedługo pęknie 10 tysięcy subskrypcji na moim kanale, także pamiętajcie, aby subskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Na pewno zrobię dla Was jakąś promkę, ale coś będzie, jakąś nagrodę wymyślę, ale jeszcze nie wiem, w którym momencie, czy teraz jak jestem w Miami, czy ja po prostu jak wrócę do Polski, abym mógł Wam wysłać tą nagrodę, którą dla kogoś z Was po prostu przeznaczę. Przejdźmy już do analizy Bitcoina i pokażę Wam, gdzie jesteśmy według mnie, według tego, co jest w schemacie dystrybucji według Richarda Wyckoffa. Mam nadzieję, że to widać, jeżeli nie, to to, co za chwilkę Wam pokażę, pokażę Wam jeszcze raz tutaj na samym zdjęciu, które po prostu powiększę. Mieliśmy właśnie te spadki i to był ten poziom tutaj na górze, gdzie mieliśmy retest i dojście do zamknięcia pozycji strefy manipulacji, skąd rozpoczęły się właśnie te spadki. I zobaczcie, że cena tutaj również przebiła ten ostatni dołek, czyli właśnie ten poziom tutaj, czyli ostatnim tutaj wsparciu przed tym ruchem. I według tego powinniśmy zobaczyć retest właśnie tych 47 tysięcy, gdzie widzimy również tutaj mocne wsparcie dla ceny, które było mocnym wsparciem dla ceny. Kilkukrotnie tutaj cena się odbijała i również przed tym spadkiem jeszcze go przetestowała od góry. Także bardzo prawdopodobne, że w momencie, w którym przebijemy 42 tysiące dolarów, o czym rozmawialiśmy również poprzednio, mówiłem Wam, że spodziewam się dojścia do tej ceny, ponieważ jest tu do wypełnienia imbalans, który zresztą został wypełniony perfekcyjnie. Skąd zobaczyliśmy lekkie odbicie, pokażę Wam to za chwilkę na mniejszym interwale czasowym.
Wybicie 42 tysięcy otwiera drogę właśnie do tych 47 i tego będę się spodziewał. I tutaj prawdopodobnie zobaczymy odbicie i kontynuację ruchu spadkowego na przestrzeni najbliższych kilku dni czy kilku tygodni i spodziewam się zejścia jeszcze do 27 tysięcy dolarów, może nawet do 24 na przestrzeni najbliższego czasu. Dlaczego? Ponieważ będziemy widzieli odwrotność schematu dystrybucji, czyli schemat akumulacji. To jest to, o czym mówiłem Wam też wcześniej, jakieś kilka tygodni temu, że prawdopodobnie po prostu zobaczymy kilka tygodni bujania się ceny tej akumulacji. Grubasy będą teraz wykupywały od Was. Znaczy mam nadzieję, że od Was nie, ale od osób, które po prostu nie wytrzymały gdzieś tam psychicznie tych spadków i się wyprzedały, będą odkupywały właśnie te altcoiny, bitcoina, Ethereum, wszystko z rynku będą odkupywać po prostu po groszach, po to, aby potem znowu wystrzelić z nową falą wzrostową i z nowym schematem dystrybucji. Jeszcze tylko obraz, jeżeli chodzi o Wyckoffa, tak, czyli przebiliśmy właśnie ten dołek, teraz cena zrobiła właśnie tutaj to wybicie ostatnich dołków i będzie podążała ku retestowi, czyli temu support lines, tak? Czyli właśnie ten poziom 47 tysięcy dolarów, to przetestuję i zobaczymy kolejne spadki, tak? To wygląda, jeżeli chodzi o schemat dystrybucji Wyckoffa. Ja temu wierzę, ja temu podążam, ponieważ samo to, co pokazałem Wam z miesięcznym wyprzedzeniem i jak to się potwierdziło, daje mi również potwierdzenia na to, że możemy właśnie zobaczyć ten schemat. Oczywiście tak wcale nie musi być, natomiast ja szukam dlatego i do tego potwierdzeń, jeżeli chodzi o mój trading i moje zakupy. Potencjalne spadki, mamy support 24 tysiące, imbalance z interwału jednodniowego na 30, na 27, tak, jeszcze zobaczmy sobie na ten jednodniowy, no tak, jest imbalance, jest strefa manipulacji do wypełnienia, jest imbalance na tym poziomie 27 tysięcy, to FIBO już, o, tak to właśnie wygląda, 24, no i 19 tysięcy, a wcale bym się nie zdziwił, gdybyśmy zobaczyli 19 tysięcy, ale to już takie odległe. Oczywiście teraz większość z Was powie, puknij się Pacholski w głowę, co ty pieprzysz? Kto z Was by powiedział, że w ciągu dnia zobaczymy spadki rzędu 60% na altcoinach i na rynku kryptowalut? W ciągu jednego dnia spadki rzędu 60%. No, to jak ktoś ma zamiar powiedzieć, puknij się Pacholski w głowę, to weź się sam puknij, bo jak widzisz, rynek kryptowalut jest nieobliczalny i wszystko może się tutaj zdarzyć. Ok, wracając do samej analizy. Mamy strefę wolumenową, mamy zakres korekty według strategii Mr. Porady, Mr. Advice, czyli naszego forum edukacyjnego, strategii, z której dla siebie oczywiście korzystam, jeżeli chodzi o zagrywanie pozycji z trendem. Bardzo, bardzo skuteczna strategia, która niejednokrotnie tutaj pokazywała Wam bardzo fajne momenty wejścia. I po wybiciu 42 lecimy do 44 820 do wypełnienia imbalance z mojej strategii.
Plus lecimy później do 47 tysięcy według schematu Wyckoffa. Lokalny podwójny szczyt. Mamy tutaj również opór w tym momencie dla ceny. A to, co mówiłem w ostatniej analizie, dojście do 42 tysięcy, gdzie mieliśmy właśnie ten opór, ale zobaczcie, tutaj wypełniony imbalans perfekcyjnie, jeżeli chodzi o moją strategię. Cena nam dochodzi i uzupełnia imbalans co do 1 dolara. I właśnie dzięki takiej wiedzy jestem w stanie wyznaczyć pozycję z dokładnością właśnie co do kilku dolarów, co niejednokrotnie mogliście zaobserwować, również chociażby na moich mediach społecznościowych, na Instagramie łukaszpacholski.pl, gdzie wrzucam właśnie swoje wyniki i pokazuję Wam, jak na tym rynku można zarabiać z każdego miejsca na świecie, co Wam pokazuję zresztą od dobrych kilku miesięcy. Najpierw Zanzibar, Kostaryka, teraz Stany. Także jak widzicie, wiedza, inwestycja w wiedzę wypłaca najlepsze odsetki. Ok, dalej. 47 tysięcy to jest mój target na najbliższe dni, stąd będziemy prawdopodobnie kontynuować dalej ruch spadkowy. Gdybyśmy wybili tą linię trendu, to kolejny poziom 49 tysięcy, gdzie mamy tutaj właśnie ten lokalny opór, podwójny szczyt, gdzieś tam potrójne odbicie, no i później ewentualnie 52 tysiące, ale na taki scenariusz bym się raczej nie spodziewał, jeżeli chodzi o najbliższe dni. Oczywiście, tak jak wspomniałem, mogę się mylić, grubasy mogą mieć co innego w planach. Ethereum. Ethereum tutaj też pięknie nam zareagowało. Już sobie pewne schematy muszę tutaj pokasować. Gdzieś tutaj zaliczyliśmy również stopy. Co prawda, zobaczcie, tutaj pięknie ta cena nam odbiła na chwilę tylko, po to, żeby w kolejnej godzinie po prostu tak, czyli mieliśmy mocne zejście na interwale godzinnym, tym knotem cena nam odbiła tutaj o 300 dolarów, czyli był już fajny profit. No ja tutaj miałem <laughs> mega zarąbisty profit, ale tego nie zrealizowałem i w kolejnej godzinie cena nam już spadła, wybijając właśnie tutaj również stop loss, także pozycje stratne również się u mnie zdarzają. To jest rynek i nigdy tutaj nie będzie stuprocentowej pewności. Mówiłem Wam o tej strefie i zobaczcie, że cena wybiła również tą strefę manipulacji, schodząc do kolejnego wsparcia, które również tutaj wcześniej miałem wyznaczone i było to wsparcie właśnie, które wyznaczyłem tutaj. Ja sobie później je przeciągnąłem, jak zobaczyłem, że cena właśnie tutaj doszła. Bardzo fajnie to, bardzo fajna reakcja na tym poziomie, więc warto na pewno sobie zaznaczyć 1884 jako wsparcie dla ceny. I to, co Wam mówiłem również w poprzedniej analizie, to to, że jeżeli wybijemy ten kanał, pamiętacie ten kanał, wzrostowy, który prowadziłem od stycznia i mówiłem Wam o nim w każdej analizie. Mówiłem Wam o tym w ostatniej analizie, że jeżeli cena go wybije, to zobaczymy kolejne spadki, ale zobaczcie, że cena bardzo szybko mimo wszystko wróciła i wróciła i odbiła się z górnej bandy tego kanału, więc dalej ten kanał respektuję i będę obserwował, co tutaj się wydarzy, jeżeli cena go wybije górą lub wybije go dołem. Mamy zakres korekty według strategii Mister Porady, wyznaczona strefa na spadki w tym momencie i widzimy, że cena właśnie trzyma również ten zakres korekty tutaj, trzyma cenę spadkowo w tym momencie. Prawdopodobne zejście możemy zobaczyć do strefy manipulacji, do tego poziomu i ten poziom będzie trzymał cenę tutaj właśnie jeszcze wzrostowo. Te dwa poziomy będą trzymały cenę wzrostowo, a wybicie 2130 otwiera drogę właśnie do kolejnych spadków, a kolejne spadki to będą spadki do 1820. Mamy wsparcie jeszcze na 1730. Myślę, że warto sobie tutaj też przeciągnąć. Bardzo fajny poziom i również widzę imbalans do wypełnienia plus strefa manipulacji, więc kolejne spadki to tutaj właśnie będę ustawiał swoje pozycje na ewentualne wzrosty lub kupno, a w przypadku mocniejszych spadków 1490 dolarów. I powiem Wam szczerze, że teraz jest najlepszy czas na naukę. Kiedy jesteśmy na dołku, możemy uczyć się tych emocji na spokojnie w tym momencie, ponieważ doświadczyliście już prawdopodobnie w tym momencie spadki i potrzebujecie w tym momencie edukacji zarówno takiej pod kątem psychologicznym, mentalnym, jak i jeżeli chodzi o samą strategię, jak na tym rynku przyszłości samodzielnie zarabiać. I takie informacje, taką wiedzę możecie zdobyć na naszym forum mradvice, gdzie na mojej stronie łukaszpacholski.pl znajdziecie informacje właśnie o forum. Inwestycja w wiedzę wypłaca największe i najlepsze odsetki, o tym Wam mówię od bardzo dawna. Jak dołączyć do forum, jakie możliwości daje forum oprócz samej edukacji, czyli możliwość korzystania z sygnałów od naszych traderów i również możliwość dołączenia do mojej prywatnej grupy dla moich partnerów edukacyjnych. A na temat skuteczności tych sygnałów i moich analiz rozmawiamy w każdą niedzielę od ponad roku. Pokazuję Wam transparentnie zarówno te pozycje stratne, jak i te zyskowne. Nie ma ściemniania, nie ma koloryzowania. To są dodatkowe możliwości dla Was, czyli korzystanie z gotowych sygnałów, gotowych setupów i informacji, jakie altcoiny, kryptowaluty warto kupić. Natomiast tutaj powinniście postawić również na swoją edukację i przede wszystkim na to postawić, a dodatkowo korzystać po prostu z wiedzy specjalistów na naszym forum. Także jeżeli to Was interesuje, to wbijajcie na moją stronę, odezwijcie się do mnie i działamy, lecimy dalej z analizami. DOT. Przepotężne spadki, strefy na sprzedaż wyznaczone idealnie, spadek rzędu 64% i zobaczcie, że cena spadła do poziomu, który wyznaczyłem 2 miesiące temu, w lutym, 3 miesiące temu ten poziom był wyznaczony i cena do niego właśnie spadła i dała taki moment ewentualnego kupna przy 20 dolarach. Cake. Cake zrobił to samo, zobaczcie, analiza z 9 i 2 kwietnia, czyli sprzed miesiąca wyznaczyłem te strefy do uzupełnienia i właśnie w tych spadkach te strefy zostały aktywowane, dając już tutaj przy kupnie z tych poziomów przynajmniej 50% zysku. Link to samo. Link dochodzi nam do analizy, akurat ta analiza z 23 marca była już aktywowana, natomiast tutaj z 2 kwietnia strefa właśnie została aktywowana, cena nam tutaj doszła i stąd mieliśmy odbicie. Oczywiście były tutaj jeszcze wcześniejsze poziomy ustawione tutaj na 33 dolarach. Ja tutaj osobiście sam również ustawiałem swoje pozycje, nie spodziewałem się spadków w ciągu dnia. Właśnie przed dzień tych spadków ustawiałem to zlecenie i nie spodziewałem się, że cena spadnie aż tak nisko. RSR, to co tutaj się wydarzyło, to jest po prostu, to jest chore. To jest chore. Spadek rzędu 80% w ciągu tak naprawdę 20 dni do 20 centów z 88, z 11 centów, prawie 12 do 21. Niesamowity spadek. I zobaczcie, że niedużo zabrakło do uzupełnienia tego poziomu imbalansu, który tutaj wyznaczyłem. Kiedy? 31 grudnia. Niesamowite. To jest po prostu niesamowite. To, co się wydarzyło, to jest coś niesamowitego. I właśnie widzę tutaj również <laughs> fajny schemat Wyckoffa. Szkoda, że dopiero teraz to zobaczyłem, jeżeli chodzi o RSR, no ale tak to jest. Ja zagrywam głównie Bitcoina, Ethereum i nie zauważyłem tego schematu. Atom również dochodził do strefy, którą tutaj wyznaczyłem. Co prawda cena spadła niżej, ale mimo wszystko została ta analiza tutaj zrealizowana. Nie podaję żadnych take profitów w tym momencie, bo to nie ma sensu. Natomiast Akro zmiażdżyło. Słuchajcie, powiem wam, jaka była sytuacja. Miałem kupić albo Linka, albo Akro dzień przed tymi spadkami, ale zanalizowałem sobie, gdzie cena może nam spaść. Zobaczyłem sobie, że żeby aktywowało mi pozycję na kupno Linka, cena musi spaść zaledwie o 10%, a żeby cena spadła, to Akro tutaj musiało być spadek rzędu 55%. I mówię, nie ustawię pozycji tak nisko, nie ma sensu. Zobaczcie, że doszli tutaj niemalże idealnie, troszeczkę niżej i stąd już cena nam odbiła o kilkadziesiąt procent, o 55%. Więc jednak nie ma niemożliwe, a tak właśnie myślałem przed dzień właśnie tych spadków, także niezłe jaja na rynku krypto, ale to, co wyznaczyłem tutaj, sprawdziło się idealnie. GRT to samo, piękny spadek wyznaczony dla Was wcześniejszych analiz. One inch, idealnie, cena dochodzi nam do tej strefy wyznaczonej wcześniej, mamy również odbicie.
Tu były też wyznaczone strefy. Wyznaczony był poziom pierwszy i wyznaczony jeszcze wcześniejszy sprzed również kilku miesięcy. BNB, no tutaj również, o Jezu, jaka promocja na BNB, masakra. Ale zobaczcie, że cena również dochodzi do tej wyznaczonej strefy. Tutaj akurat było już wejście wcześniej w tą pozycję i tu było z ostatnich analiz sprzed miesiąca. Również dałoby i tak już mimo wszystko zarobić. AVAX również, analiza z 30 kwietnia. No i tutaj było nawet spoko wejście. Tak, imbalans widzę wypełniony. Bez take profitów, słuchajcie, nie ma sensu take profitów teraz dawać. Myślę, że i tak zobaczymy jeszcze kolejne zejścia. Ja bym obserwował Bitcoina i dojście Bitcoina do 47 tysięcy byłoby dla mnie informacją o ewentualnym właśnie częściowym przynajmniej realizacji zysków z tych pozycji. Dochodzi do wypełnienia imbalansu na 2 centach. XRP przebiło poziomy, które wyznaczyłem, natomiast widzimy, że jest teraz w strefie tak jakby realizacji zysków właśnie z tych zakupów. Można było tam sobie coś przygarnąć. No ogólnie wygląda to mega, mega promocyjnie, ale czy to jest koniec tych spadków na altcoinach? Właśnie, to jest dobre pytanie, czy to jest koniec spadków na altcoinach? Lecimy dalej. Tu już było wejście. Cena wybiła te dołki. Tutaj nie wyznaczyłem nowego wejścia na Stellarze. Ojej, ojej, zobaczcie na to. 6 dolarów wyznaczone. Kiedy to było? Na początku stycznia. Na początku stycznia cena spadła do tej analizy, którą robiłem na początku stycznia i idealnie stąd odbiła. Masakra. 87%. W 2 dni można było już przytulić. Tutaj były wyznaczone wejścia. Odbicie spoko, uzupełnienie balansu wcześniejszych szczytów. Jak najbardziej cena reaguje na poprzednim dołku. Mamy retest, risk z 37 zł. Pięknie spadł. O 70%. No to Wam powiem, że te osoby, które kupowały na górce, to teraz mają niezłe kokobongo w głowie. I współczuję osobiście. Wiem, co to znaczy. Bitcoin Cash również doszedł do strefy wyznaczonej wcześniej 9 kwietnia i 13 marca. Chiliz, o, perfekto, perfekto, zobaczcie na to, perfekto wyznaczona strefa z ostatniej analizy. Mówiłem, że jeżeli nie będzie tej reakcji wzrostowej, to właśnie zobaczymy spadki do tych poziomów. Pięknie to zostało zrealizowane. To dlaczego ja tutaj nie ustawiłem pozycji? No właśnie, to jest dobre pytanie.
Litecoin spadł nam niżej, mówiłem o 203 dolarach. Zobaczyliśmy spadek do wcześniejszej strefy na wejście z 19 lutego. Luna również nam wybiła. O, patrzcie na to. Luna z ostatniej analizy. Piękne odbicie. Idealnie uzupełniony imbalans właśnie w tej strefie. Super. Bardzo fajnie to się zrealizowało. Ciekawe, czy ktoś z Was ustawiał tę pozycję. Lecimy dalej. Game. O, Game wybija 100% FIBO. Masakra. Ale spadek. Dlatego Wam mówiłem, uważajcie na tego typu hype'owe projekty, bo jak rynek walnie, to walnie Was również po portfelu. I niestety to miało właśnie miejsce. No, tutaj zobaczcie na AAW. To, co tutaj się wydarzyło. Kolejny raz imbalans wypełniony perfekcyjnie. I tutaj mamy interwał 4-godzinny i jednodniowy. Fajne wzrosty. Sam kupowałem tutaj. Sprzedałem szybciutko i piękny spadek na AAW. Kolejny poziom 203 dolary, jeżeli chodzi o tego alta. I ostatni hot niech będzie. Mamy spadki do strefy wsparcia tutaj dla ceny. A nie, tutaj mamy FIBO. Tutaj mamy FIBO 88. Retest 78 od dołu, ostatniego dołka. Wybicie, jeżeli pójdzie górą, to cena dojdzie prawdopodobnie tutaj do wypełnienia imbalansu na 10 centach. Jeżeli zejdziemy dalej niżej, to imbalans jest na poziomie 0,03. Także grubo, nie 10, tylko 1 cent. 1 cent. Ok, to by było na tyle długi materiał. Teraz ja się osobiście skupiam na Bitcoinie, Ethereum, będę obserwował to, co się będzie tutaj działo na rynku. Dziś oczywiście te alty będę dokupował sobie po drodze w miarę możliwości. Pamiętajcie, żeby wszystko kupować z głową, żeby zawsze mieć również jakieś środki na uśrednienie pozycji. No już tak jak widzicie, w ciągu dnia, jednej doby rynek może się niesamowicie mocno zawalić. Ok, mam nadzieję, że ten materiał był dla Was wartościowy. Pamiętajcie, aby subskrybować kanał. Zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, jeżeli tutaj dotrwaliście do końca i widzimy się w niedzielę w podsumowaniu tygodnia możliwości edukacyjnych i sygnałów, jakie daje forum mradvice. Miłego weekendu Wam życzę. Niech Bitcoin będzie z Wami. Piona.